Witam Was wszystkich w kolejnym odcinku na kanale Board Games T V. W dzisiejszym odcinku gra pod tytułem Szkoła Alchemii od wydawnictwa G trzy. O czym jest gra? Przede wszystkim gra jest o tym, że gracze wcielą się w alchemików, początkujących alchemików, którzy będą tworzyli receptury. Oczywiście na początku gry będą to bardzo proste receptury z y, łatwych składników. Później już im dalej w grę, już na koniec gry gracze będą już tworzyli naprawdę takie potężne, potężne, mocne eliksiry magii. No i ten gracz, który zdobędzie, zrobi najlepsze eliksiry podczas gry, będzie ogłoszony wielkim alchemikiem. Gra jest przeznaczona od dwóch do sześciu graczy powyżej dziesiątego roku życia. Czas gry na pudełku jest to czterdzieści minut do dziewięćdziesięciu. Także zapraszam Was do obejrzenia zasad i za chwilę powiem Wam troszeczkę więcej, co o tej grze sądzę. Zapraszam. Ok, tak prezentuje się rozłożona gra dla dwóch graczy. E, oczywiście przygotowanie yy, dla większej ilości osób wygląda tak samo, czyli tasujemy wszystkie karty dostępne w grze. Każdemu graczowi rozdajemy po cztery, wykładamy cztery karty na stół jako taki stół alchemika. Pozostałe tworzą talię zakrytą. Jakie mamy karty w grze? Mamy dwa rodzaje. Mamy karty receptur, na których znajdziemy na dole składnik. Po lewej stronie mamy komponenty do stworzenia receptury. Tutaj mamy efekt tejże receptury, no i ilość punktów, jaką dostaniemy za stworzenie tej receptury. Mamy również karty zaklęć. Tutaj mamy również składnik, który będziemy mogli skorzystać. Mamy również efekt tejże, tego zaklęcia, który będziemy rozpatrywali, gdy zagramy tą kartę. No i wybieramy gracza rozpoczynającego i możemy zaczynać. Ok, jak wygląda przebieg gry? Gracze będą wykonywali tury zgodnie z wskazówkami zegara i gracz w swojej turze będzie wykonywał dwie akcje. Pierwsza akcja jest to dobranie karty, czyli zawsze będzie dobierał jedną kartę, tak aby mieć pięć na ręku. Chyba że wcześniej zagrał kartę zaklęcia, wtedy będzie musiał dobrać yy, na rękę tak, aby mieć yy, pięć, jeżeli ma mniej niż cztery karty na ręku. Następnie gracz będzie musiał zagrać kartę z ręki yy, jako składnik albo jako recepturę. Jeżeli gracz zagrywa yy, kartę jako składnik, po prostu umieszcza tą kartę na stole alchemika. I w momencie, kiedy gracz położy kartę z, ze składnikiem, którego nie ma na stole alchemika, alchemika, gracz dostaje jeden punkt. I od razu zapisujemy to w notesie. Oczywiście podczas gdy zaczynamy grę, musimy znaleźć mieć jakąś karteczkę i coś do pisania, żeby zapisywać zdobyte punkty.
I dostaje punkt. Jeżeli był już taki składnik, kładziemy ten składnik na składnik znajdujący się już na stole alchemika i nie dostajemy żadnego e, punktu. Jeżeli gracz chciałby zagrać kartę jako recepturę, czyli stworzyć recepturę, musi, będzie musiał użyć składników dostępnych na stole alchemika. Na przykład gracz chce stworzyć taką nalewkę wróżbity i potrzeba mu jest kryształ powietrza i magiczne grzybki. Jeżeli takie składniki znajdują się na stole, gracz bierze te składniki, wkłada te składniki pod tą kartę receptury, a kartę receptury wraz z tymi składnikami kładzie przed sobą i dostaje punkty przypisane do stworzonej tej receptury. Gracz, gdy tworzy recepturę, będzie mógł korzystać ze stworzonych receptur innych graczy, którzy, które leżą przed nim, bądź to jest swoje, bo niektóre, niektóre tutaj receptury wymagają od nas użycia troszeczkę słabszej jakiejś receptury, żeby stworzyć mocniejszą. Także będziemy mogli tutaj też korzystać już ze stworzonych receptur. Gracz będzie mógł również zagrać kartę zaklęcia. Jeżeli gracz zagrywa kartę zaklęcia, wykonuje ten efekt i kładzie ją na stół tutaj alchemika. Jeżeli znajduje się taki sam składnik, wtedy wsuwamy tą kartę pod ten składnik. Jeżeli nie ma, kładziemy ją również na stole alchemika, ale gracz za to nie dostaje żadnego punktu, za to, że położył składnik na stole. I kolej gracza kończy się, przechodzimy do kolejnego gracza. Gramy tak do momentu, gdy wyczerpie się talia i gracze będą grali, aż zagrają wszystkie możliwe karty z ręki i wtedy gra się kończy. Gracze będą sumowali punkty zapisane na kartce, no i oczywiście gracz, który zdobył tych punktów jak najwięcej, wygrywa grę. Jeżeli mamy remis, no to gracze dzielą się remisem. Ok, zobaczyliście, jak grać w grę Szkoła Alchemii, no i przyszła kolej, żeby coś o tej grze oczywiście powiedzieć. Przede wszystkim zacznijmy od wykonania. Tutaj e, dostajemy grę w standardowym e, pudełku, jak to od wydawnictwa G trzy, takie oto pudełeczko, w której wszystko się dobrze mieści. Mamy karty, te karty są naprawdę dobrej jakości graficznie, również gra jest e, miła dla oka. Instrukcja napisana porządnie, przeczytamy raz i naprawdę możemy przystąpić do rozgrywki. Zasady są naprawdę proste i naprawdę możemy wytłumaczyć je w kilka chwil pozostałym uczestnikom zabawy. Troszeczkę brakuje mi tutaj w pudełku jakiegoś notesika z czymś do pisania, jakimś ołóweczkiem, żeby zaznaczyć te punkty, bo podczas gry zaznaczamy, musimy jakoś zapisywać te punkty. Jest tu sporo miejsca, spokojnie myślę, żeby się zmieściło, zmieścił jakiś taki mały notesik z ołóweczkiem, ale to taki mały mój minusik. Co do rozgrywki, rozgrywka jest naprawdę ciekawa, jest troszeczkę emocji. Naprawdę tutaj e, troszeczkę współpracujemy razem, bo tworzymy ten wspólnie stół alchemika, ale każdy sobie tutaj gra, kładzie takie składniki, mm, które później będzie mógł wykorzystać. Oczywiście musimy uważać to, że ktoś inny nam może ten składnik podebrać, także też tutaj to trzeba pilnować. Fajne jest to, że w grze wykorzystujemy później już stworzone jakieś receptury, czyli stworzyliśmy jakąś recepturę, to później tą recepturę używamy do stworzenia jeszcze lepszego eliksiru, czyli zdobywamy coraz więcej tych punktów za coraz lepsze, lepsze eliksiry. To jest bardzo fajne. Gra jest przeznaczona od dwóch do sześciu graczy i oczywiście w każdym tutaj wariancie jest ciekawie. Oczywiście im gramy w sześć, gramy w sześć, pięć osób, no to ten czas rozgrywki nam się troszeczkę dłuży, wydłuży, ale muszę Wam powiedzieć, że te tury graczy naprawdę mijają bardzo szybko, to ta, ta rozgrywka naprawdę jest bardzo szybka i to jest wielki plus tej gry. Fajne jest to, że gra jest regrywalna, bo ta losowość, czyli za każdym razem dochodzą inne te karty, powoduje, że rozgrywka będzie inna i za każdym razem będziemy musieli troszeczkę inaczej podejść do gry i robić inne receptury. I to jest bardzo też ciekawe. Wadą w kartach jest to, że niektóre karty nazywają się inaczej, te eliksiry nazywają się inaczej, ale tak naprawdę są to takie same receptury. No i to troszeczkę może zmylić graczy, jest to taki błąd edytorski, mały, no ale troszeczkę może zamieszania wprowadzić. Co jeszcze tutaj można o tej grze powiedzieć? Przede wszystkim jest szybka, tak? Jest szybka do nauczenia, łatwe są zasady. Plusem jest to, że mamy małe pudełeczko, bierzemy do kieszonki, do torebki, do plecaka i możemy grać w sześć osób. Wykładamy na stół, gramy, zasady naprawdę poznajemy dość szybko i gramy. I to jest właśnie główna zaleta tej e, gry. Jak widzicie, gra ma troszeczkę kilka małych takich wad edytorskich, ale myślę, że tutaj te minusy nie są aż tak no, duże. Myślę, że wydawnictwu G trzy udało się wydać kolejną bardzo fajną, niedrogą grę karcianą za rozsądne pieniądze, bo gra kosztuje niecałe trzydzieści złotych. Myślę, że to jest naprawdę cena przyzwoita jak za grę karcianą, w którą będziemy mogli grać, grać dość długo, bo naprawdę ta gra jest regrywalna. Także ja tej grze daję taką czwórę na pięć. Naprawdę bardzo fajny tytuł, fajny taki przerywnik między cięższymi tytułami, także zachęcam do zapoznania się z grą Szkoła Alchemii. Także na dzisiaj to wszystko. Zapraszam Was oczywiście na kolejny odcinek. Tutaj zasubskrybujcie, komentujcie, lajkujcie. Zapraszam również na profil na Facebooku, Facebooku. Tam również komentujcie i lajkujcie. No i do zobaczenia. Cześć!